Poznałam Marylkę za czasów prezydentury, ale właśnie taki był jej charakter, że bardzo szybko przełamałyśmy lody i czułam się dobrze i swobodnie w jej towarzystwie.
Wydawca, który zaproponował mi napisanie biografii pani Marii, ja się nie zgodziłam, ale potem poczytałam trochę, poszłam po rozum do głowy i w ten sposób powstała książka i powstał film.
Ja poznałem Marylkę w czasie takich wakacji w 76 roku, jak Leszka nie było. Leszek gdzieś był inny, ja mieszkałem w jego pokoju. No i z Marylką, która bardzo łatwo nawiązywała kontakty, żeśmy jedli sobie kolację, później też gdzieś tam żeśmy czasem gdzieś chodzili wspólnie w jakieś tam miejsca, a później przyjechał Leszek i tylko żeśmy odwieźli Marylkę na prom, bo jechała do Szwecji.
Pełniła funkcję prezydentowej i gospodyni pałacu z wielką, wielką klasą. Jej znajomość języków, jej obycie, jej sposób ubierania się stwarzały z niej naprawdę prawdziwą damę.
Jest to film o miłości pary prezydenckiej. Są w nim niesamowite sceny, jak to małżeństwo po wielu, wielu latach wspólnego pożycia nadal się kocha i to widać w takich bardzo drobnych, niewymuszonych, naturalnych gestach pana prezydenta wobec swojej małżonki. Zarazem jest to film też, można powiedzieć, o miłości do ojczyzny.
Maryla była niesamowitą duszą towarzyską. Ubóstwiała spotkania, ubóstwiała rozmowy niekończące się i nie o polityce. Zaprosili mnie oni jeszcze jako narzeczeństwo na Sylwestra i wtedy pamiętam, Marylka była w takiej fajnej białej bluzeczce. Fantastycznie zawsze się ubierała. I świetnie mi się z nią tańczyło. W pewnym momencie ona zemdlała. No ależ dlaczego? Dlatego, że się tak dobrze bawiła, tak mocno tańczyła i niestety tak mocno paliła papierosy. I od tego momentu Maryla ciach, urwało się i przestała palić papierosy. Silny charakter.
Pokończyłyśmy studia, Maryla zaczęła pracować. Mieszkamy siebie blisko i aż tu nagle dowiaduję się, że Alutko wynajął również pokoik obok. Taki sympatyczny kolega Taki misio, taki sympatyczny, ale tak inteligentny, tak wspaniały, tak ciepły, tak w ogóle i tak, tak, tak. Myślę, ach sobie opowiadaj, droga pani, pokaż mi tego człowieka. Poleciałam szybko do jej z kolei pokoika i zostałam przedstawiona Leszkowi. No i rzeczywiście, nic dodać, nic ująć, tak jak opisywała go.
Pół roku temu Maria zadzwoniła do mnie i zapytała, czy bym zaśpiewała piosenkę Okudżawy. Ja powiedziałam, że nie, nie zaśpiewam, dlatego że są lepsi i że dam jej namiary do bardzo dobrych wykonawców. Na to powiedziała mi Majka, że wcale nie, że ona wie, jak ja śpiewam i że chce, żebym ja śpiewała. Więc tak na dzień dobry to powiedziałam, dobrze, jeszcze porozmawiamy. Ale na szczęście Majka była bardzo uparta i dzwoniła do mnie dosyć dużo i w końcu powiedziałam, dobrze, zrobię to. I zaczęła się piękna przygoda. Majka powiedziała, że nie ma utworów do tego filmu za bardzo. To wpadłam na pomysł, że skomponuję kilka utworów i że dzieci to też zagrają. No i tak się stało.
Ja poleciałem z panem prezydentem do Wilna. I po południu wróciliśmy. W piątek jeszcze spotkanie pani prezydentowej z Polonią ze Smoleńska. Towarzyszyli jej Mariusz Hanslik, zginął. Ksiądz Indrzejczyk zginął. Pani Maria zginęła. Wszyscy, którzy tam byli ze mną, zginęli.